Gościmy w firmie FUNERO, hurtowni funeralnej należącej do pana Nazariusza Faluszewskiego. Panie Nazariuszu, pierwsze pytanie może takie nietypowe i nie z hurtowni. Nazariusz, skąd takie imię?
No cóż, <laughs> dzień dobry Państwu. Przede wszystkim imię. Imię pochodzi tak naprawdę z kalendarza <clears throat> rzymskiego. Skąd się wzięło u mnie takie imię? Otóż mój tata, kiedy przeczytał po raz pierwszy w życiu Quo Vadis, stwierdził, że występuje tam osoba, pomocnik świętego Piotra o imieniu Nazariusz. I stąd to właśnie imię Nazariusz, tak? Czyli pomocnik świętego Piotra.
Tam Nazariusz pomaga, tu prowadzi własną firmę. Skąd pomysł na prowadzenie hurtowni funeralnej?
No cóż, przede wszystkim jest to odpowiedź na zapotrzebowanie rynku. Przez dłuższy czas analizowałem rynek funeralny, czy też pogrzebowy w Polsce. Jak się okazało, hurtowni tego typu nie było. Były lokalnie działające podobne podmioty, natomiast głównie opierały się na sprzedaży lokalnej, zamkniętej. Mówię tutaj o zamknięciu też na klientów. Stąd też uznałem, że ciekawym pomysłem byłoby powołanie do życia takiego podmiotu, czyli działającego <clears throat> na całą Polskę, a wręcz obecnie działamy na części już Europy Środkowo-Wschodniej.
Hurtownia funeralna, czy tylko trumny?
Nie, absolutnie. Od trumien zaczęliśmy, tak, no bo chyba to był najłatwiejszy kierunek. Natomiast uzupełniamy przez cały czas swój asortyment o urny, o wyposażanie zakładów pogrzebowych, także galanterię.
Ile lat już działa pan na tym rynku?
No, w rzeczywistości firma została powołana w 2007 roku, aczkolwiek <clears throat> na rynku pogrzebowym działamy od 2009 po początek 2010 roku.
Czy jakieś związki z branżą funeralną, może wykształcenie spowodowało, że w tą stronę?
Nie, nie. Z wykształcenia kończyłem dziennikarstwo i nauki polityczne na Uniwersytecie Warszawskim. Później przez dłuższy czas pracowałem w branży informatycznej. A skąd kierunek funeralny? Jest to chyba najstabilniejsza obecnie branża. Dużą cechą jest też to, że jest typowo polska, tak? Nie ma obcego kapitału, a przynajmniej nie jest tak rozwinięty jak w jakichkolwiek innych branżach w Polsce.
Hurtownia funeralna. Ilu macie odbiorców?
Obecnie mamy około 1000 zakładów pogrzebowych, z którymi współpracujemy. Ta liczba się zwiększa, zmniejsza. Przez cały czas rok do roku <clears throat> odnotujemy wzrost oczywiście naszych klientów. Natomiast co ciekawe, mamy również kilkunastu obecnie dostawców, z którymi bardzo <clears throat> dobrze nam się współpracuje i rok do roku poszerzamy tą listę dostawców. Odbiorcami są zakłady pogrzebowe i krematoria, jak już wspominałem, nie tylko z Polski, ale również z części tej Europy Środkowo-Wschodniej.
Jak nie jest tajemnicą, jaką kadrą
Nie, oczywiście nie jest to tajemnicą.
firma dysponuje?
<clears throat> To jest kilkanaście osób, raczej w okolicach 15 osób. Przede wszystkim jesteśmy ukierunkowani na sprzedaż. Nie prowadzimy obecnie większej produkcji, dlatego też możemy się skupić na sprzedaży, na obsłudze klienta.
Na stronie, że dowozicie asortyment do klienta. Jakim taborem dysponujecie?
Obecnie dysponujemy <clears throat> 6 ciężarówkami, są to ciężarówki średniej ładowności, plus do tego mamy swoich przedstawicieli handlowych, którzy jeżdżą samochodami osobowymi. Jest ich kilka samochodów osobowych w firmie i tym właśnie wypełniamy, myślę, że lukę. Dodatkowo planujemy zwiększyć być może naszą flotę. Próbuję również, rozmawiam z firmami spedycyjnymi, ponieważ część, jak zapewne Państwo się domyślacie, część odbiorów, także się wyrażę, odbieramy trumny od producentów dużymi ciężarówkami typu TIR, tak? Nie zamierzamy w to wchodzić, będę się przez cały czas posiłkował flotą zewnętrzną.
Dziękuję pięknie za rozmowę.
Dziękuję również.
Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję.